Cześć, Bajkowy z tej strony. Chciałbym zaprezentować taką oto Yamaha FJR 1300. Jest to modelowo i rocznikowo 2006 rok. Motocykl przeze mnie kiedyś sprowadzany, naprawdę w bardzo ładnym, 100% oryginalnym stanie. Wszystko jest w oryginale, nic nie jest malowane, kombinowane. Naprawdę czysty, bardzo fajny motocykl, bardzo ładnie utrzymany i cały czas na bieżąco serwisowany. Jak widać z dodatków jest akcesoryjna wyższa szyba. Obecny właściciel, nawet u mnie zakładaliśmy jakieś 2 miesiące temu nowiutkie oponki Micheliny Pilot Road 6, to są Geteki. Hamulce, tarcze, wszystko jak najbardziej ok. Jak widać z dodatków są crashpady. Oczywiście komplet 3 kufrów. Oryginalny jest, centralny jest oryginał Yamahy. Oczywiście komplet 3 kluczyków. Jest zamontowane również podwyższenie kierownicy. Aktualny przebieg, jak widać, 81 620 km. Oczywiście wszystko sprawne, działające. Motocykl jest zarejestrowany i poopłacany. Widać, tylnia oponka również praktycznie nowa. Obydwie mają przebiegu gdzieś na poziomie 1500 km. Motocykl tu ma oklejone folią, aby kolanami nie rysować. Tego no, może się wydawać, że to zadrapane lub coś było robione. Nie, to jest folia bezbarwna do PFK. Na prawej, jak i na lewej owiewce jest coś takiego. Też jest tu widoczne. Widać, silniczek bardzo ładnie reaguje. Jest to oczywiście wersja otwarta, ja go sprowadzałem z Niemiec. Czyli pełna moc.
Widać silniczek czyściutki, ładny, naprawdę jest wszystko na bieżąco robione w tym motocyklu. Więc jeżeli ktoś szuka bardzo ładnej, zadbanej FJR-ki z normalnymi śladami użytkowymi, jak najbardziej zapraszam.